Cześć, witajcie na moim kanale już w trzeciej albo czwartej recenzji Lego. Dzisiaj mam przed wami duży zestaw, który kosztował może co najmniej dwieście złotych. A ten zestaw pochodzi z The Lego Movie dwa. Będę mówił Lego Przygoda dwa. Nie będę taki angielski. Jeśli nie oglądaliście moich poprzednich filmów, to zapraszam Was do obejrzenia ich. Link w opisie. A ja już nie przedłużam i zaczynajmy. A więc może na początek zacznijmy od instrukcji. Wiecie, czy zmieści mi się tu w kadrze instrukcja? Może tak. Na instrukcji widzimy to samo, co na pudełku, tylko mamy tu napisane, ile będzie torebek. Zestaw ma nazwę siedem zero osiem trzy cztery. Mamy tutaj reklamę i kod do Lego Live. I kod, żeby ściągnąć sobie instrukcję, jakby się komuś zgubiła. Niby się nie zgubiła, bo ja sobie chowam wszystkie instrukcje w jednym pudle, więc mi się nie zgubił. Instrukcja jest sklejana i ogromna, bardzo duża. Stron ma z osiemdziesiąt, osiemdziesiąt cztery. Gdzie ja powiedziałem znowu ten podczyk? osiem, osiemdziesiąt sześć. Razem z tą stroną obok będzie osiemdziesiąt siedem. Mamy y, instrukcja sklejana. Tutaj mamy reklamę zestawów, które może da się zakupić. Niech to nie ma całej. Niech to nie mogę ten całej tej. Czekajcie, ja tu muszę przesunąć. Oj! Ach, nie, nie da się. Ja te wszystkie zestawy mam już zakupione. O, tutaj na dole będzie może widać, jakie to są zestawy. To są, ja te wszystkie zestawy mam już zakupione, więc one tylko czekają na swoją recenzję. Może było coś widać? Pewnie nie. Więc one czekają tylko na swoją recenzję. Tamte zestawy. Teraz przejdźmy do pudełka.
Pudło, pudełko na przedniej stronie prezentuje się tak. Mamy tu Stalowobrodego, który strzela z, ze swojej wyrzutni rekinem do oto i samej y, generał Zadymy. Tutaj widzimy, jak Benek trzyma się żaglu czy masztu. Tu widzimy, jak gwiazdka lata, a tu sama generał Zadyma. Na górze <laughs> mamy głównych bohaterów, czyli Rexa, Emmeta, Lucy i generał Zadymę. Zobaczmy, co się dzieje się na górze pudełka. <clears throat> Na górze pudełka widzimy wszystkie minifigurki, czyli, czyli Emmeta i generał Zadymę. Nie wiem, czy Stalowobrody jest tak dokładnie minifigurką, ale można go też nazwać minifigurką. Konstrukcja jest nawet długa. Na oko ma tak trzydzieści dwadzieścia centymetrów. Na przodzie mamy duże, okrągłe koło, które jest rzadko spotykane w serii LEGO. Obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni. To, to jest wiadomo. Tutaj mamy ozdobione wszystko tymi hakami. Wszystko mamy tu ozdobione tymi kotwicami. Te klocki, te takie brzydkie, z dziurą w środku. Kotwicami tu mamy ozdobione. Tutaj mamy koło steru, którymi możemy kręcić. Takie, no takie koło. Po prostu kręci się. Pytanie tylko, <clears throat> kto będzie tym kołem tu sterować? Bo nie sądzę, że jakiś, że jakiś ktokolwiek będzie chciał tu wejść i trzymać za tą kierownicę podczas jazdy. Na tyłach mamy cztery, dwie pary opon, czyli cztery opony. Tutaj mam jed-, dwie pokażę, a z tyłu są jeszcze dwie. Mamy tutaj jeszcze silnik, bardzo ładnie ozdobiony, podoba mi się on. Nie wiem jak wam, napiszcie w komentarzu. Oj, coś tu zepsułem. Okej, teraz przejdźmy do funkcji bawialnych. W środku tej skrzyni możemy znaleźć kiełbaski i kości.
Stalowobrody funkcje bawialne ma takie, że może tu obracać sobą i wystrzeliwać rekina. Po drugiej stronie możemy kręcić działem w górę, w dół i możemy wystrzeliwać rzeczy. Na górze mamy bocianie gniazdo, na którym jest nawet dosyć unikatowy klocek, czyli bania z wodą. Za tym zestawem możemy znaleźć korbkę i drugą korbę. Więc to były funkcje bawialne. To były wszystkie, wszystkie funkcje bawialne, więc teraz przejdźmy do samych sobie minifigurek. Minifigurki to to są, już znowu powtarzam, to jest jak zawsze szczęśliwy Benek, zawsze poważny pirat Stalowobrody i słodka zadyma. <laughs> Benek ma tutaj dwie twarze, ma dwie twarze, taką uśmiechniętą i jedną taką jakby, jakby mówiłaby, co? Wakacje się skończyły? Przecież dopiero się zaczęły. Właśnie tak tu on wygląda. Ma jeszcze maskę, jakby coś spawał tym swoim spawaczem tutaj. Ma super metalową rękę. Ma tutaj nie za... Ma takie tu ścierte znaczek Lego Space. Tego starego. Ma tą maskę. Z tyłu na plecach ma wielką butlę z gazem. Teraz przejdźmy do kolejnej figurki. To jest Stalowobrody. O Stalowobrodym to nie trzeba dużo mówić. Ma czapkę, y, żelazną brodę i twarz. Dwóch twarzy nie ma, ma tylko jedną.
A generał Słodka Zadyma ma jedną twarz, takie niebieskie włoski i hełm. Ma jedną broń, czyli taki pistolet z serduszkiem. Da się jej skrzydło tutaj tak rozłożyć. Oj. W tym secie mamy jeszcze jakby takie zwierzątka, to taką ładną gwiazdkę zawsze uśmiechniętą i takiego rekina, który ma jedno oko takie z opaską, a drugie ma całe i zdrowe. Możemy mu otworzyć jeszcze paszczę. <clears throat> Widzicie? A jednak ta gwiazdka postanowiła jako pierwsza <clears throat> sterować tym sterem. Tam na górze przyczepiłem Benka i generał Zadymę. W takiej walecznej pozie widzicie, że tu jakaś strzelanina się toczy, czy coś. To na razie było wszystko jak na ten odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie. Możecie zostawić łapkę w górę lub łapkę w dół. Ale najlepiej byłoby, jakbyście zostawili subskrypcję. Więc ja Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia i cześć!
Jedną z tych epickich shows, o których w baśniach czyta się i filmy kręci też, więc nieładnie podejrzewać o zamiary złe.